W marcu obniżono cenę do siedemnastu milionów, a do każdego malucha fabryka samochodów dokładała rower marki Reksio.
Ahoj, siemanku, z tej strony Sajmin i witam was w kolejnym idiotycznym teście w BeamNG Drive, ale o wszystkim za chwilę. To jest nasza służbóweczka, że tak powiem. To ten samochód będziemy wykorzystywali do wszelkiego rodzaju tych dziwnych testów. Eee, wszystko wam o tym samochodzie zaraz opowiem.
A few moments later.
To jest Fiat sto dwadzieścia pięć P w wersji tysiąc trzysta. Jedno lusterko, chromowane jeszcze kierunki, ma, yy, ma halogeny, kołpaki, listwy chromowane, ten chromowany wlot, ma y, zamek w klapie jeszcze, o proszę, o cyk, ma tą kwadratową rejestrację, jest brązowy, ale poza tym to niczym się nie różni w środku, zwykły, normalny Fiat. No, także przejdźmy do tego, co dzisiaj chcę zrobić. Z racji tego, że tutaj mamy jakby taką ścieżkę do testu zawieszenia, to zobaczymy sobie, jak teraz nasz Fiat wybiera wszystkie wyboje. Prędkość około tak trzydzieści na godzinę będzie i możemy zaobserwować, że Fiat bardzo ładnie to wybiera, ale zaraz zobaczycie, co do naszej służbóweczki włożę. Nasz Fiat w tej chwili nie ma kompletnie żadnych amortyzatorów lub jak to woli, amortyzatory są kompletnie zdezelowane. Już tylko zobaczcie, jak ten samochód przyspiesza. Czuć, że ten samochód ledwo co dotyka, ledwo, no to rzadko co dotyka drogi, że ten samochód jak balia, że on się przechyla jak, jak Titanic. Masakra. E, ale może być taki na przykład użytkownik ruchu drogowego, który ma właśnie w takim stanie amortyzatory. Zobaczcie, przykładowo hamowanie ze stówki zaraz zrobimy. O cyk, zobaczcie.
Jak tu wszystko... No to są same sprężyny i wahacze. A też jak się przyspiesza tym samochodem, to czucie jak on, jak on normalnie... Bo ja jeszcze raz to powiem. On na przykład na slalomie to jak balia. On rzadko co dotyka drogi, że te sprężyny próbują coś zrobić, ale bez amortyzatorów to się tak nie da. siedemdziesiąt na godzinę w tej chwili mamy na budziku i tym samochodem naprawdę trudno jeździć. Ale zróbmy test, może coś jeszcze wyniknie. Okej, rozpędzamy się do trzydziestu na godzinę i wjeżdżamy na nasz tor testowy. O kurde, widzicie? A to jest dokładnie ta sama prędkość, co było przy poprzednim teście. Ech. Może teraz zróbmy hamowanie awaryjne ze stówki, ale muszę wymienić amortyzatory. Podejście numer trzy, nowe amortyzatory. Okej, stóweczka i będzie. No, to tyle mniej więcej. Okej, teraz nie mamy w ogóle amortyzatorów i nie wiem, czy uda mi się w ogóle rozpędzić do stówki w takim stanie. No ale spróbuję. Okej, jest stówa. Widzicie, jaki, jaka różnica? Kolosalna wręcz, więc... No, niektórzy ludzie myślą, że to po to, żeby plomby nie wypadały z zębów, jak jedziemy na naszych polskich drogach, ale to nie tylko bezpiecze-, a to nie tylko bez... Je, jeszcze raz. Jesteśmy teraz na torze testowym Automation, naszą służbóweczką. Ja mam stoper obok, więc... I teraz na nowych amortyzatorach jedziemy, a potem pojedziemy na zdezelowanych. trzy, dwa, jeden, start! I poszło sześćdziesiąt pięć koni na betonie. Bo chyba tyle ma tysiąc trzysta. Będę jechał po tej tarce, a właściwie już po tych jakichś tych dzyndzlach.
Tak, żeby zdestabilizować samochód. Ale no chyba nie aż tak. Aczkolwiek sam jestem ciekaw, jak ten samochód się zachowa tutaj bez amortyzatorów. Ale teraz jedzie nawet w miarę żwawo. E, stuwa do hamowania lewą nogą. Okej. Zewnętrzna. Cyk, dwójeczka. No jedź, rozpędzaj się, bo wyjdę i cię popchnę. <laughs> Na dwójce zostanę, żeby lepiej się napędzać. Okej. Osiem dyszek, trójeczka. Czas leci już minuta dziesięć. Na budziku sto dziesięć w tej chwili. Czwóreczka. Paka pięćdziesiąt już. Żwawy ten samochód, nawet z silnikiem tysiąc trzysta. Fajna fura. Idealna na s-, na służbówkę. Okej, tutaj hamowanko. Ostry zakręt. Dwójka driftem. W ogóle nic nie kopci. Dobry egzemplarz. Albo ma dobrze gaźnik wyregulowany. Okej. Przy pięćdziesiątce będę hamował. I oczywiście zmieniamy biegi na czerwonym polu, bo tak jest najlepiej. <laughs> Okej, już dziewięćdziesiąt pięć. Stówka. Dohamowanie. Dwójeczka. Trójeczka. Ale jedzie. I oczywiście ta służbówka będzie na wszystkich innych tych upośledzonych testach, które będę wykonywał. Okej, już trzymam nogę, <laughs> rękę na stoperze.
trzy minuty dziewiętnaście sekund i siedemdziesiąt jeden setnych. Yy, lecę zapisać i zmieniam gumy na... <laughs> Zmieniam amortyzatory na te zdezelowane. Słuchajcie, yy, zaraz ruszamy tą balią. trzy, dwa, jeden. I poszły konie po betonie. Yy, oczywiście, no samochód jest bardzo niestabilny, tu jak wjeżdżam, <laughs> widzicie jak, jak jedzie. Nigdy czegoś takiego nie doznałem. Pewnie prędkość tutaj też będzie mniejsza ze względu na to, że ten samochód dużo rzadziej dotyka oponami drogi niż to, jak mieliśmy sprawne amortyzatory. Aczkolwiek nie, też koło stówki. Ale teraz będzie dwójka. O, o kurde. Czy wy widzicie, co się tu stało właśnie? Jest katastrofa. Już mamy pięćdziesiąt pięć sekund. Okej, osiemdziesiąt. To się boję szybciej jechać, bo mam wrażenie, że zaraz by mnie przewróciło. Okej, tam mieliśmy sto pięćdziesiąt tym Fiatem. Tutaj <laughs> nie wiem, ile będzie. Eee, ale widać zdecydowanie, że jest dużo, dużo wolniej niż Fiatem, jakim, niż Fiatem z normalnymi amortyzatorami. Paka sześćdziesiąt tutaj prawie. Ale duża, jak to się mówi fachowo, podsterowność. Eee, bo no, same sprężyny tego ciężkiego silnika. No, o kurde. Czekajcie. No. Nadsterowność też, ale skręcam kierownicą, auto jedzie do przodu. A, więc... No nie wiem, to chyba ze stówki będę. Nie, też z pięćdziesięciu. Ale tutaj muszę pilnować o to, żeby się koła nie, nie zablokowały, bo potem tak telepie tym Fiatem. Zresztą wcześniej widzieliście, jak mi kołysało na, na prawo, na lewo, w górę i w dół. To przecież Fiat bez amortyzatorów. Ha! Tylko na resorach i na sprężynach jedzie.
Jedź, przyspieszaj. Widzicie? To jest masakra, to jest katastrofa. Taki samochód w ogóle nie powinien być dopuszczony do ruchu. Dobra. Okej, już trzymam rękę na stoperze. trzy dwadzieścia trzy, czyli cztery sekundy gorzej. A Fiat się nadal, nadal teraz kołysze, czekajcie, żeby było śmiesznie. O, i tak jechałem. Albo... O, tak go kołysało. Masakra. Albo... O. <laughs> Widzicie? Widzicie, co się z kołami dzieje? Ha! Więc tak, cztery sekundy gorzej. Ale normalnie odkurzyłem ten cały tor, bo widzieliście, jak zamiatałem. A przez to do, dobre do offroadu, bo zobaczcie, jaki dobry skok zawieszenia teraz jest. Yy, no, także ja się z wami żegnam i zostawcie suba i łapkę. Słuchajcie, rozpędzam tutaj naszego Fiata do stu na godzinę. Już przygotuję się. Oczywiście mam nowiutkie amortyzatory z przodu i z tyłu. I, i tam na pomiędzy tymi jakby tymi kostkami, tymi kwadratami zaczynam hamować. Ok. Nawet nie będę obliczał, bo wiem, jaki <laughs> będzie wynik, ale no, na metry, ale wy to zobaczycie. Aha, no, no stówka była, ale to czekajcie, widzimy się za chwilę. Okej, to lecimy jeszcze raz. Teraz to się muszę tak napędzić. Oczywiście przypominam, że teraz mamy fabrycznie nowe amortyzatory, więc wynik powinien być w miarę, w miarę dobry. Okej, jest tu. Relenege.